Hejo, jestem... Zgadnijcie. Zobaczcie pod awatar. Czekajcie. Popsułem sobie sam plan. Zobaczcie sobie awatar. I niedaleko niego jest taki przycisk. Czerwony subskrybuj. I w YouTubie dodali, w sumie to już dość dawno, że jakby nasz kursor umie zabarwić niektóre rzeczy na szaro. Wow, to jest bardzo ciekawe. I zobaczcie, na przykład przykładowo na tym przycisku subskrypcji. Oczywiście, wiecie co najlepiej jest na przycisku subskrypcji, bo on na pewno działa. Więc zamienia się nagle w szary. To jest strasznie dziwne, ale strasznie satysfakcjonujące i fajne. Więc zróbcie to. No i jak coś, to mam nowego pada. Taka ciekawostka. Nie! Zaczął grę od nowa, Jezu! No. To było straszniejsze od samego obcego. Dobra, przesadzam. O nie, przepraszam. To nie było celowe. I w ogóle obcy już tutaj jest. Dobra. O nie, nie podoba mi się to. O nie. Szybko. Chowamy się. On musiał nas usłyszeć. To jest dziwne. Usłyszał nas raczej. Po coś te szafki muszą być. O kurczę. Kliknęło coś.
Ale nie wydaje mi się w ogóle, przepraszam, jakbyście słyszeli coś w tle. <laughs> Ale mniejsza. Mam nadzieję, że tego nie słychać. No. Ale naprawdę niczego tutaj nie ma. Ale czasami coś klika. O. Jest! Gdzieś jest, słyszycie to? Wiem, że jestem w... Chciałem powiedzieć w szafce. W szafce! Ale jak ja wejdę, to przecież zginę. No normalnie mi jumpscare jakiś wyskoczy, no. Nie. Co to ma być? Gra mnie straszy. W sumie to tak miało być, ale... Nie no, jak ja wyjdę, to mi jumpscare wyskoczy na bank. Ja się boję wychodzić stąd. Nie.
Let me in. I need to contact my ship.
Okej.
There's gotta be another way inside.
Kurczę. No. Dobrze, że jestem w szafce, bo mi brat zasłania teraz oczy i odcinek jest nudniejszy. Dobrze. No, przestań. Czy ty wiesz, że jak mi wyskoczy tutaj obcy, to dostanę zawału? A, mówię, że tak. Mhm.
No przestań mi zasłaniać oczy! Ja naprawdę zaraz zawał dostanę chyba. Dostęp do kart, aha. Ale tutaj chyba obcego nie ma. Mimo że mi puka raz na jakiś czas. No brat mnie tutaj straszy. Nie. Brawo ja. Jej! Czy mam dziwne wrażenie, że coś mi tutaj chodzi? Ja się chowam. Słyszeliście to? Ktoś tutaj chodzi albo coś. Żyje się tylko raz. Wejdźmy tu. Mimo że się boję. Okej. Dobra.
Let me pass. It's me, Hughes. Don't you recognize me?
Okej.
Listen to me. We've got to reestablish long-range communications.
Aha.
You're becoming hysterical.
Get back! I'm warning you!
Tut, tut, let's resolve this amicably.
O nie. O nie. Przepraszam, że ja tak mało gadam, ja jestem
Oh my.
normalnie zadziwiony. Zdziwiony. Mamy lepszy plan. Czemu? Czemu mi odgrodziliście tą opcję? A ja skończę jak oni, no. Kurczę.
Mogę cię nie otwierać? Okej. O kurczę, i strasznie mi się to nie podoba. Straszliwie. Okej. Wiesz, ja się boję, jak stąd wyjdę, to zobaczę. Na razie nic. Może to by za głupi pomysł grać w to normalnie. Dobra, oczywiście żartuję, ale to jest straszne. Normalnie, no. No wow, gram w horror. Się dziwię, że to jest straszne, nie? A. Kurczę, jak ja tego użyję, to coś dostanę. Jupi. No, jej. Szybko. Nie podoba mi się to. Co się stało? Czemu? Ja nie chcę stąd wychodzić. Czy możemy zakończyć tą serię? Czemu ja zdecydowałem to nagrywać o 22? Ja wolę to o 8 rano nagrywać. O nie, przepraszam za to. Mój brat kaszlnął. <laughs> To oglądał filmik z Gęsią, ten wie. Nazywa się Igraszki z Gęsią, polecam zobaczyć. On mnie ma na oku, dosłownie.
A ja chciałem stąd wyjść, a wy mnie od razu dajecie... Jak ja mam wyjść z tego miejsca? Wiesz co, ty może za mnie graj. Proszę, graj za mnie, no błagam. No. Ja teraz nie gram, to mój brat gra. Nie rób tego! Nie! Nie! Nie rób! Nie! Nie rób tego! Błagam, nie! Nie strzelaj mi z wszystkiego, co się da. O nie. No, nie! Czemu? Nie! Masz brudne ręce. Nie! Nie strzelaj! Nie strzelaj! Nie strzelaj! Błagam! Nie! Nie! On mnie zaraz zabije za to! No nie! On mnie zabije za to! No halo! No. Jezus! Jak się wystraszyłem! Drzwi się zamknęły! Ja nie mam gdzie się schować. Zanim tam wejdziemy, zostawcie lajka i znicza w komentarzu, że muszę tam chodzić, ja nie chcę tam iść. Ja się boję zobaczyć, tam, co tam będzie, no. Tam nie może być wesołych kucyków Pony, Islands. Ja tu zostaję przez całą grę. No. Nie chcę. Ja i gram z ogniem. Ja i gram z ogniem. Dlaczego to nie może być fajna, przytulna giereczka, no? Nie, jak ja tam wejdę... Nie. Ja nie chcę tam iść, proszę, nie.
Ja się boję tam iść. Nie. Tam nie będzie fajnie, przytulnie. Czemu mam wrażenie, że gdy tam wejdę, dostanę zawału normalnie. No. Ech. Żyje się tylko raz. Dobra, spokojnie, to jest tylko gra. Przecież nikt tutaj nie będzie mnie chciał zabić. No przecież to jest zwykła gierka, gdzie się gra. No nie graj za mnie, proszę, to był żart! Dość! Nie! Nie! Wraca mnie gra, no czemu? Psujesz mi nagranie! Zaraz sobie pada popsuję przez to. Dobra, ja się chowam. Mój brat zaraz mu wyskoczy. Siedzi sobie tutaj, się śmieje. Dobra, na hardcora normalnie. No co to może być nie tak? Zwykły, jak coś to zwykły jeżyk. Przecież jeże są ładne, no takie słodziutkie. No nic się złego stać nie może, no. Mamy tutaj... Nie chcę system nagłośnienia. Dostęp do terminalu mamy. No przecież to jest... O, i sobie poczytamy, no. Cóż za fajna gierka, no taka przytulna, no ona nie jest straszna w ogóle. No. Okej. Fajnie. No przecież, co się tu może stać? Ja nie wiem, co ja gadam. No to jest zwykła gierka. No przecież nic się nie stanie, to jest tylko gra. No co się tu stać może, nie?
Okej. Okej. Wy jesteście mi?
You are carrying some very dangerous items.
Wiem. Wiem o tym.
How can I help you?
Okej. Nie w niczym tam. Ty jesteś dobry, widzicie? On ma oczy...
I don't believe I've had the pleasure.
No nie znamy się. No hej, ja się nazywam Kordemon Fan. Jak się nazywasz? Dobrze, nie trzeba mówić.
Are you lost?
Nie. Ale jeszcze ja chciałem pogadać, no. Co uciekasz? Zresztą już tu byłem w sumie. No tak.
What do you need to know today?
No patrzcie, on jest... Ten był grzeczny akurat, bo miał oczka białe. Te z czerwonymi oczkami byli niegrzeczni. Oni po prostu nie zasługują na... Co ja chciałem powiedzieć? Na dobre uznanie. Oni zasługują na zupę z jeża. Tak, zupa z jeża. Tego zasługują. Oni nie zasługują na nic lepszego. Oni są najgorsi. Ale nie ten z białymi oczkami. On jest grzeczny. No i nie jest nastawiony źle. I... No nie. Ten ma oczy czerwone. No nie fajnie. Ten ma czerwone oczy, jest brzydki. Najgorszy na świecie. Ma czerwone oczka. O. Osiągnięto imię, to fajnie. Też z czerwonymi oczkami są najgorszymi androidami. Te z białymi oczkami są najgrzeczniejsze, no normalnie. Aniołki.
No. I dlaczego każdy nie może być taki ładny, no? Tylko muszą być maszynami do zabijania. I teraz mam pytanie. Co ja mam teraz zrobić? A ja mogę tu siedzieć ogólnie, no. Patrzcie, jak fajnie, nie? Tutaj nikogo nie ma. W ogóle ile odcinek trwa? Odcinek trwa 22 minuty. Dobra, więc koniec odcinka, którym... Dobra, koniec odcinka. Lajkujcie, subujcie do kolejnego. Kolejnym razem będę nagrywał wcześniej. Jeszcze? Czemu jeszcze? Ja nie chcę! No dobra, jeszcze chwilkę pogramy. Ale maksymalnie do 30 minuty. Ja więcej nie przetrwam tutaj. Zje mnie jeżyk. A jeżyk to piękna istota ogólnie. A. Bez latarki trochę trudno było to ogarnąć. Dobra, nie, jednak kończymy odcinek. Dobra, do 30 minuty, okej? Do 30 minuty. Halo. Do 30 minuty, max. Stoper masz? Aha, okej. Nic, nieważne, to nie daj się wykryć. A, dobrze wiedzieć, że mój brat napisał coś na Discordzie. Nie ma to jak.
Come on.
Nie, nie jeszcze jeden, nie! Ale ja zaraz zginę, no! Daj spokój! Daj! No tam jest winda!
Is not
Nie, ale... Sztos! O Jezu! Przepraszam, że gdy krzyknąłem. Widzieliście, gdzie on był? On był tuż przed drzwiami. Jezu, nie! Czemu
Central Communications Hub. Seegson employees only.
tak szybko? Dobra, bez osiągnięcia, mnie to nie obchodzi. Szybko, szybko, błagam. Tak, tak, tak. Dobra, nie, nie jeszcze jeden. Ja już kończę. Jestem przerażony. Przepraszam, nie zrobię jeszcze jednego. To było straszne. 25 minut, dobrze. Lajkujcie sobie do kolejnego, przepraszam.